Siemanko, cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy 23 października, około godziny 14. A ja was witam tutaj oczywiście z moim bratem Sławek_Vlog.
Tak, upadły kanał. Witajcie, witajcie. Pozdrawiam wszystkich moich, nie tylko moich widzów, wszystkich widzów.
Tak, witam was w kolejnym vlogu.
Wszystkich ludzi pozdrawiam. Z całej Polski i ze świata.
Ło, ale ty masz szerokie te pozdrowienia.
Tak jest.
Bo cię wszyscy znają.
Mówię, widzą moją twarz, no nie twojej nie widzą.
<laughs> Z internetu.
No właśnie, i to jest problem. Twój kanał, a ja jestem wizerunkiem.
A no widzisz, no tak niestety jest.
O, mniejsza o to.
Słuchajcie, dzisiaj chcielibyśmy wam zaprezentować nasz nowy, ale zupełnie nowy nabytek, zakupiony w tym roku i oczywiście też wyprodukowany w tym roku, żeby nie było. No cóż, co to, bracie, jest? Co to jest za maszyna?
Rapie.
Rapie, rapie, rapie i się drapie, nie?
To jest gdzieś się nim drapie, no nie?
No.
Agregat podorywkowy, ścierniskowy, gruber, a ja mówię to po prostu rapie.
Tak, różnie na to ludzie mówią, ścierniskowiec, tak brat teraz właśnie wam tłumaczy, rapie, podorywkowiec, gruber, no różne, naprawdę różne są.
Agregat do zrywania ścierni.
O, też tak mówią. No naprawdę, różnie to.
Czasami ludzie używają tego do uprawy bezorkowej.
No, bo to ma szerokie zastosowanie, bo można to używać jako po żniwach, po orce, przed siewem właśnie, przed jakimiś tam sadzeniami też można to używać do uprawy gleby, nawet bezorkowo.
Wiele, wiele zastosowań tych różnych agregatów. Jeśli chodzi o to, dlaczego kupiliśmy taki, dlaczego kupiliśmy tej firmy.
A jeszcze nie było mówiąc, co za firma.
Tak jest. Jest tylko szerokość 3 metry.
No. Tak, i to na razie powinno wystarczyć. No i też jest asygnata, można powiedzieć tam logo dealera, prawda?
Tak jest.
Mm.
Od dealera kupiliśmy. To jest druga maszyna, bo pierwszą maszyną był tur do renoweczki. Do tego samego dealera.
I jak to się mówi, tam gdzie dobrze trzeba wracać.
Oczywiście.
<laughs>
No w sumie dogadaliśmy się, żeby obydwie strony były mniej więcej zadowolone. I doszło do transakcji kupna tej maszyny. Po prostu tak, trochę była nieplanowana, ale jak to mówiłem, wiele osób mówiło, że do upraw pożniwnych czy różnych innych ta talerzówka już nie zdaje tak egzaminu, na przykład do mieszania obornika ze ściernią, czy do głębszej uprawy gdzieś. Zawsze lepszy jest gruber, czy jakiś nawet agregat bezorkowy, no ale tutaj już agregat bezorkowy, czy podorywkowo-orkowy to już zostawmy, bo to już są ceny.
Ceny bardzo wysokie, więc ja kupiłem to, na co ja zawsze mówię, na co mnie było stać na ten moment, a chciałem to kupić w tym czasie, ponieważ już od nowego roku prawdopodobnie wszystko winduje coraz wyżej, więc
I może w następnym roku już być ta cena znacznie znowu inna i wyższa, prawda? Tego sprzętu.
tak, i może nas już mniej być stać na cokolwiek, ponieważ wszystko drożeje, a te płody rolne już tak na razie to wszystko wyhamowało.
I tak. Powiem inaczej, nawet tak nieładnie pokażę. Wszystko cię, bracie, przydusi.
Jeszcze do siły.
Taka jest prawda, bo teraz będzie po prostu tylko takie dusicielstwo, jak jeżeli faktycznie jeszcze pójdzie.
Tak. Ale to nie tylko w Polsce, bo trochę to się dzieje w Unii, na świecie, no wszędzie, no.
No. Może zacznijmy od początku. No bo tak, agregat podorywkowy jest to znana i lubiana firma, tak bracie?
Tak.
Bo ja tutaj widzę, że to jest nabite nazwa, logo AgroMaxxx, czyli znana i lubiana firma. Oczywiście mają takie fajne logo. Taki ala dolar czy coś takiego, nie?
Nie wiem, co to jest.
No, tak mi się wydaje. Takie jakieś logo dziwne.
Jakieś śmieszne.
Fikuśne. <laughs>
Druga maszyna z tej samej firmy.
Tak.
Bardzo lubimy te firmy. Jesteśmy przyzwyczajeni do maszyn z tej firmy, więc kupiliśmy drugą maszynę z tej firmy. Dlaczego z tej, a nie z innej? Ponieważ u tego dealera akurat była dostępna ta maszyna.
Mogliśmy ją obejrzeć. To jest może to.
Obejrzeć, tak. No i tak jak mówię, trzeba było się jakoś dogadać. Miałem swój budżet, jaki miałem i nie chciałem go przekraczać, więc jakoś trzeba było się dogadać, żebym się zmieścił w budżecie, no nie?
Mhm.
Więc tak wyszło. Nie chciałem już jeździć. Dzwoniliśmy oczywiście gdzieś tam dopytać się, jakie ceny mniej więcej są. Oczywiście tych wszystkich tych tańszych firm, no nie mówimy tu o
My mówimy tylko o polskim sprzęcie ogólnie.
tak, ogólnie polskim i maszyny te jest z niższej półki.
Może na tej najniższej, od najniższej półki, jeśli chodzi takiej cenowo, bo naprawdę rozglądaliśmy za każdą marką, jakąkolwiek, żeby tylko po prostu
Tak. No lepiej.
cena była adekwatna do maszyny, czyli naprawdę to była maszyna zbudowana konkretnie i w miarę to wszystko trzymało się kupy, a nie było zrobione na odlep i do widzenia, nie?
Tak. Żeby ta rama była w miarę, kurczę, tak dobrze zrobiona. No i tak sobie porównywaliśmy, bo myśleliśmy też o tej firmie, myśleliśmy jeszcze innej.
Ale na samym początku, przepraszam, że ci przerwę, zawsze było tak. Widzowie nam mówili, co mamy kupić, tak?
Tak, ale...
Wszystko było orientacyjne w komentarzach. Ja ino odniosę się do tego. Zawsze można coś kupić, trzeba na to trochę czasu poświęcić, trzeba trochę tego złotka uzbierać do kieszeni, tak?
Tak.
I dopiero wtedy można się rozglądać za zakupami. Nie można wszystkiego kupić za jeden rok, bo wiem, że ludzie dużo mówili o agregacie aktywnym, no i jest on w końcu kupiony. Dużo było mówione o jakimś zachodnim ciągniku większym, też jest kupiony z turem. Mamy teraz, na przykład teraz Chodzi o podrywkowca. Też dużo było mówione, pisane, żeby kupić. Przyczepa dużo, żeby było pisane większa.
No a to wszystko...
Wszystko to się z czasem. Po prostu trzeba trochę czasu, tak bracie? Nie da się wszystkiego naraz.
Nie, jestem już na gospodarstwie w sumie to ja pracuję od urodzenia, no nie od urodzenia, tak się mówi od urodzenia, no.
Mhm.
Odkąd wsiadło się w ciągnik, jeździło i znam swoje gospodarstwo i wiem czego potrzebuję i możliwości finansowe też znam i wiem, jak ciężko jest zdobyć jakieśkolwiek teraz pieniądze na jakąśkolwiek maszynę, bo może wcześniej było trochę łatwiej, ale to znowu płody rolne były tańsze.
Tak. I swoje możliwości finansowe też zna. No.
To tak w sumie tak wszystko jedno z drugim się wiąże.
Tak, ale nie zawsze wszystko ku maszynom się kieruje. No pamiętajmy, że trzeba kupić też jakieś pole, może zawsze coś się trafi, trzeba zmodernizować gospodarstwo typowo budynki, coś innego. To też się z tym wszystkim wiąże.
A czasami się nic nie kupi, bo jest jak jest.
No i jest jak jest, człowiek wiąże koniec z końcem. No i co? No i koniec końców doszło do tego, że trzeba było w końcu kupić ten agregat. I co? Na początku brat się rozglądał troszeczkę na OLX-ie. I co tam zauważyłeś, bo...
No, chciałem kupić używkę, no.
No.
Może i lepszej firmy, ale używkę, no ale... <laughs>
Powiem tak. Może nie na takich właśnie tutaj, nie wiem jak to powiedzieć, Sławek.
No co, to gęsiostópki to są.
No. Nie na takiej zasadzie, po prostu były te, co ty oglądałeś. Bo to wiadomo, to szło taniej kupić, co nie? Takie bez tych elementów.
A, te zwykłe takie.
Tak, tak, o to chodzi.
A to chodzi o te stare firmy, takie Landsbergi i inne te Eberhardy.
Tak. Tego nie braliśmy pod uwagę w ogóle porównanie.
Ale...
Ceny są faktycznie tego korzystne. Nam chodziło, żeby to faktycznie było coś takiego typu, nie?
Czy w sumie... Tak, bo to nie zostawia calizny. Ale oglądałem też właśnie te stare zachodnie, te, co tu w okolicy niektórzy mają. To taki 3-metrowy też kosztuje swoje.
Można powiedzieć, że kosztuje więcej niż nowy.
No.
Czasem jest tak się zdarza, że kosztuje więcej niż nowy tego typu, takiej firmy i nawet innej. Bo no wiadomo, no jak się jeździ po dealerach, to i ceny się człowiek dowie i nawet widzi, porównuje, że na OLX-ie czasem stary kilkunastoletni jest droższy niż nowy, po prostu, które jedziemy dzisiaj i kupujemy, przyprowadzamy, prawda?
Jest. Tak, a na przykład firma bardzo, bardzo znana z tych produkcji u nas w okolicy jest dużo, co ludzie pobrali na wnioski na Unię, właśnie ścierniskowców na literkę M, czyli MA.
Mhm. Mhm. No.
Jest to najlepsza bodajże firma w Polsce, która produkuje tego typu sprzęty. No to używany kosztuje bardzo, bardzo dużo pieniędzy.
A nowy chyba, no też...
Nowy to już jest kosmos cena ponoć. I zamówienia są na ileś tam miesięcy, trzeba do przodu, po prostu trzeba czekać na to. Widziałem jednego 3-metrówkę, to 15 netto, 10-letni. No to też to nie jest, kurczę, taki mały wydatek jeszcze jechać gdzieś po to, wysłać lawetę, bo taki sprzęt waży 2 tony, no nie, tego nie przywieziesz, nie wiadomo na czym.
Ale inaczej, Sławek jeszcze. Szerokość szerokością, waga wagą, ale żeby chociaż był kompletny, te elementy robocze. Pamiętasz, już mieliśmy nawet fajnego na oku, Ale no, na zdjęciach widać, że brakuje kilku, kilkunastu elementów roboczych.
No ale Zachodniego, no, ale był A to talerzy nie było z tymi całymi, a to tego, no trzeba po prostu zrobić.
Cena? No fakt, no może i nawet...
Ale trzeba było dużo dołożyć do niego, jeszcze i przywóz i to wszystko też.
No. I pytanie, no gdzie znajdziesz części? To też jest jak, jeżeli on ma kilkanaście lat, jest jakiś zachodni, nie wiadomo, czy jeszcze to dalej produkują i to jest, nie?
A też tak może być.
Też tak może być. Nad tym też trzeba się dużo zastanowić. Dlatego koniec końców wybraliśmy się tutaj do znajomego dealera, oczywiście Agromar. I co? No i doszła transakcja do skutku. Mamy nadzieję, że chociaż jeszcze nieraz tam pojedziemy i coś się też wybierze, coś kupi, bo zawsze to lepsza nowa maszyna niż używana, niż coś. Jeżeli jest na to budżet, pozwala i można coś kupić nowego. No.
No i wracając właśnie do tych maszyn używanych, u nas patrzyłem w okolicy do 100 km, 3 metrówki, bo tak myślałem, żeby kupić używkę do 10 tysięcy.
Mhm.
Nie ma. 2,6, 2,1 metry jest do 10 tysięcy u nas w okolicy, tak, kupisz iluś tam letnie używkę. Ale no takiego gdzieś 3 metry, nawet ze zrywalnym tutaj zabezpieczeniem nie ma, to już trzeba dać 15-16 tysięcy. Wiadomo, choćby człowiek utargował trochę na ten przywóz, no to i tak wyjdzie sporo, no to tak sobie myślę, no nie opłaci się kupować kilkunastoletniego z wyjechanymi elementami wszystkimi, może gdzieś już spawany, może tego gdzieś nie zauważę.
Podkrzywiony to też nie wiemy tego.
Tak, tego gdzieś nie zauważę.
Który zrobi tą samą robotę co ten nowy i ten jest oczywiście
Nawet tak sobie myślałem, może gdzieś znajdę taką używkę jak Euromasza 3-metrowego.
no.
Nie ma w ogóle. Bo wpisywałem, jest tylko 2,6 metra na tych takich sprężynach, elipsach. Gdzieś dwa są tylko 2,6 czy 2,1 metra.
Tak, a nam to właśnie nie interesowało nas.
Nie.
Szerokość miała być 3 metry, typowo pod ZTS-a, ma to iść, ma to ciągnąć.
3 metry, bo może pamiętacie filmiki od kuzyna pożyczaliśmy jeden agregat 2,1 metra.
No. AL firmy.
No tak, do poprzedniego Zetorka mieliśmy, no to tak, no tamten by se śmiga, to nawet nie czuł tego, nawet głęboko my robili na lekkich ziemiach. Na redzinie oczywiście trochę odczuwał, ale na lekkich nie. Kuzyn to sprzedał, kupił znowu z innej firmy 2,6 metra do naszego Zetora, bo my mu sprzedaliśmy Zetora, mówi, że kupi sobie większy.
Mhm.
Kupił ME firmę, no bo nie będziemy mówić wszystkich nazw, no nie?
Mhm.
No. I ten. I zrobił to w pierwszym roku. No i nie narzekał. Konstrukcyjnie, no może troszeczkę inna konstrukcja jest, bardziej podobna do tego z tej firmy, ale po pierwszym sezonie używania też wyszły pewne komplikacje.
Mhm.
Jak to zobaczyłem, jak to wyglądało potem, no to
Co jest taką główną wadą takiego 260, tak?
2,60 on, poza tym, że co się tam stało przy tym agregacie, to nie będę mówił, no bo nie chcę tutaj oceniać żadnej firmy, bo to się tam domyśli, ale ogólnie agregatów 2,6 to, że masz 3 z przodu i 3 z tyłu i to idzie, że
Mhm. No zagłębia się raz jedna strona, raz druga, nie?
po prostu jakbyś odciął te jedne strony, no to masz, kurczę, jak zagłębili się bardziej pod tę stronę, to ciągnik ściąga na jedne, a jak potem złapie tyłu, to ściąga na prawo, no.
No i właśnie to jest taka typowa wada.
To coś powie, dlaczego sobie nie kupiłeś 2,6 metra, bo za duży będzie na te ciężkie gleby. A ja mam czym pociągnąć te organizatorkiem.
Mhm. Choćby nawet wolniej jechał, ale się pociągnie, nie?
Tak, na lekkich glebach to sobie będzie płynął. Także mówię, 3-metrowy musi być. A dlaczego ogólnie ten zakup jeszcze? No wiadomo, talerzówka nie robi tak głęboko, chcieliśmy głębiej, a czasami chcieliśmy też tak po życiu uprawić pod kukurydzę. I nie mieliśmy tego sprzętu. Chcieliśmy pożyczyć takiego sprzętu.
Nie bardzo.
No to kurde. W rodzinie tylko się wychodzi dobrze na zdjęciach, to jest po pierwsze. A pożyczki też nie są dobre, bo potem czasami jest tak, że coś może się stać, możesz potem mieć problemy.
<laughs> Trzeba więcej oddawać. <laughs> Zależy o jakich pożyczkach <laughs> mówisz.
Tak, a na spółkę kupywanie sprzętu, to już mówił o tym jaskółki.
O, też nie jest dobre. No.
Bo czasami, no, ja wiem, że czasami jest fajnie kupić sprzęt na spółkę.
Dobre są spółki. <laughs>
Tak. Więc ja jestem zawsze i byłem tego zdania, że kurde jednak. I teraz jeszcze w tym roku przekonaliśmy się jeszcze bardziej, że lepiej mieć używane, stare maszyny wyremontowane, ale swoje.
No.
Nie potrzebujemy czyich, bo kiedy chcę, to wyjeżdżam. Czy taką maszyną, czy taką. Jak mi się zepsuje, to ja sobie dołożę, kupię, to trzeba, zremontuję, ale mam swoją. No.
Nie będę jeździł dalej, czy to jest nowsza, czy starsza maszyna.
Tak.
I robotę będzie robiła.
No i dlaczego wracamy do tego, dlaczego ta firma?
Tak, bo no tak jak tutaj brat wspominał, rozglądaliśmy się za różnymi firmami, tam nawet mieliśmy przez dealera podanych nazw od cholerki, jeśli chodzi, różne rozwiązania, bo tu też mieliśmy dwa typy rozwiązania, trzy typy rozwiązania, jeśli chodzi o te.
Trzy. Tak, bo sprężynowe, elipsowe to takie ten i to zwykłe.
Mhm.
No i tam do wyboru też chyba wał był inny, mógłby mieć ten.
Wał inny i oczywiście te talerze też były na innych regulacjach, bo były typowe na tych, tak mówisz, ta elipsa, czy tam ślimak, czy jak to no to też takie to też były.
Tak. A, tak, na tym ślimak, no to myślałem, to ślimaku. Nie chciałem na tym, bo to lekko podniosłeś ręką i zaraz to podnosiło się, więc to raczej nie sprawiało jakiejś tam uprawy żadnej, czy nawet tego wyrównania bardziej po tym pierwszym przejeździe.
Mhm. Tak samo nie wzięliśmy tu na sprężynach tutaj zabezpieczenia, bo mamy to zabezpieczenie kołkowe, a mieliśmy też wybór na sprężynach, prawda? Też na tych...
No, była ten, to co ty mówiłeś, to co to się nazywa?
Mhm. Ślimak, elipsa?
Ślimak i sprężyna.
No, czy... No.
Ślimak, no dopłata też kilka tysięcy, chyba 2 czy 3, a sprężyna to chyba do 5 tysięcy trzeba było dopłacić do tego modelu, więc po prostu mówię, stwierdzam, kupuję za tyle co mam.
Mhm.
Nie obchodzi mnie to, zerwie się śruba, to się zerwie, kupię sobie, pierdzielę. To jest moja sprawa.
No chodź, podejdziemy jeszcze tu, no.
No nie, I właśnie dlaczego ta firma, ponieważ no spługa, jeśli chodzi o ramę, nic nie pękło przez te prawie 6 lat użytkowania. Jednak ten pług jest ciężki, ramę ma dobrze wykonaną, więc tak sobie myślałem, że jednak jak zobaczyłem, jakie te ramy są wykonane w innych, to
W innych firmach, bo mieliśmy do czynienia z innymi.
no właśnie, nawet u kuzyna mamy dwie firmy, no takie te tańsze.
Mhm.
No i tak sobie myślałem, a nowy sprzęt i tak na gwarancji jest. Choćby się nawet coś stało, to jest na gwarancji. No nie? A stary to jest wiadomo, metal też się naciąga, zużywa kiedyśkolwiek, na pewno to puści.
Mhm.
Jak kupimy 20-30-letnią maszynę, bo na przykład te starodawne te agregaty ścierniskowe, to niektórzy tu nas mają w okolicy, tak, może fakt, może wytrzyma jeszcze kilkanaście lat. A czasami padniesz, kurde, na takiego dziada, to wyjedziesz w pole i zaraz coś pęknie. No nie tak jest?
Może tak być.
Może tak być.
Zależy, na jakiej glebie to będzie robiło, nie?
Tak, ale jeśli chodzi o... Wiem, że ta stal była wcześniej lepsza, ale jeśli chodzi o to, że nowe, no, wolałem nowe już. Jak te stare takie drogie, to lepiej kupić nowy.
Tak, dlatego też przy wyborze tego agregatu najbardziej skupialiśmy się tu na tych punktach mocowań. Najbardziej ten punkt zaczepowy tutaj był, bo niektóre firmy mają tak stworzone, że po prostu jeśli chodzi o mocowanie tutaj tej wieżyczki, tej górnej, ale i też belek, bardzo licho to zrobione, no bo te łączniki, to łączenia, te spawy, to wszystko były no, wykonane dość słabo na paru takich tylko łączeniach, a tu mamy, zobaczcie sobie, tu mamy spaw przez cały taki długi łącznik.
Tak, tak.
Tu mamy tak samo.
No jeszcze tutaj masz jeszcze wzmacniane.
Przechodząc do tyłu mamy cały spaw, tak. I tu mamy wzmacniane. Wszystko jest to powzmacniane.
To co talerzówka nasza też nie miała za bardzo.
No.
No i oczywiście powracając jeszcze do tych innych mocowań, to tutaj jeszcze mamy to wzmocnione.
No. Tak.
Zauważyłem właśnie wczoraj kuzyna, że w jego maszynie tego nie ma. Jest po prostu samo to, nie ma tego wzmocnionego. Zawsze jednak to też coś pomaga.
Tak, i dowiedzieliśmy się też ogólnie od dealera, rozmawiając z nim, że jeśli chodzi o produkty firmy AgroMaxxx, oni skupiają największą uwagę na ramach, że ma ta rama nigdy nie pęknąć, ma to faktycznie być wytrzymałe.
Więc
Czy tak jest faktycznie? No, będziemy się przekonywać, no bo nie mamy wszystkich maszyn Euromaszu, ale powoli się ogólnie będziemy na tym przekonywać. Ciekawe jak inni po prostu użytkownicy, no bo to też jest najlepsze zdanie, jeżeli ktoś się na tym wypowie, prawda, bracie? No bo są tacy, co użytkują już dłuższy czas.
ja powiem tak. Kupilibyśmy używanego tam Pottingera, Wogalnuta czy jakieś inne.
Mhm.
Jakby się coś stało, to by ci powiedzieli, że to był używany stary sprzęt.
No.
No. I nic się nie stało.
Mhm.
A jak się stało to w polskim, to by była wielka haja. No nie tak jest?
<laughs> No możliwe.
No. A czasami właśnie widać, ktoś tam się odniósł raz na filmikach właśnie, że komuś tam ten pług zachodni, i to jest często się zdarza w tym jednym modelu tych niebieskich pługach, że tam ramy pękają.
Mhm.
Ale o tym nikt nic nie mówi. Że jest zachodnie.
Ale to jest nie tylko zachodnich, ale i to w polskich wiadomo, że to się tak też zdarza. Zależy, jak to wyprodukował.
Tak, ale polski zawsze jest dużo tańszy o połowę od zachodniego, można powiedzieć, no nie?
No, tu nie ma się też za bardzo co czepiać, co nie?
No.
No bo to jednak wykonanie będzie inne.
Tak, ale jak dajecie bardzo duże pieniądze i też coś pęka, no to kurde, jednak coś z tym metalem też jest nie tak. Czyli wszyscy oszczędzają, a zarabiają tylko na tej naklejce.
No, marka.
Marka, tylko marka.
Marka robi swoje.
Marka, bo tak, wcześniej faktycznie te zachodnie odbiegały dużo od polskich sprzętów.
Mhm.
Teraz te polskie są też podobnie wykonane, czasami nawet lepiej, a za tańsze pieniądze, bo ja jak mówiłem, zawsze kibicuję polskim firmom i polskie firmy odnoszą duże sukcesy w innych krajach, bo też słucham na różnych targach wypowiedzi, gdzie te maszyny idą na eksport, widzę nawet na różnych stronach zachodnich, niemieckich, francuskich, jest tych maszyn naszych polskich i to nawet i takie są tej firmy i innych firm polskich, mniej czy bardziej znanych, jest tego wszędzie, nawet słyszałem, że i do Australii, do Stanów, do Afryki, to wszystko gdzieś idzie, różne marki, różne rodzaje sprzętów, no nie, dużo sprzętu rolniczego do Stanów ponoć idzie, ale no i na Niemcy to szczególnie, na Niemcy to już od dawien dawna, no bo cena robi też swoje.
Trzeba je wspierać też. Mhm.
No, a ja tym jeszcze nie robiłem, tym agregatem.
A no tak. A mamy chęć wypróbować go.
Tak, jaki jest, taki jest, ale wypróbować przydałoby się zawsze, coś się może nawet nagrało, no nie?
Tak. Chociaż nie musimy się bawić z wymianą elementów roboczych, nie?
I co?
Bo już mamy wszystko gotowe.
Tak, na razie są, na razie są.
Na razie są.
No i co jeszcze mogę powiedzieć? Będę używał tego do ścierniska. Ja czy brat, jakiś tam obornik, mieszanie, to wszystko, ale też czasami będzie trzeba, tak jak mówiłem, zasiać coś bezorkowo, tak jak na przykład pożycie kukurydze, bo wiele osób właśnie mówiło, że po co orzesz i w to mnie zgubiło w tym roku nawet. Przerzucasz glebę, jak możesz zrobić to tym, wyleć cienko obornika, wymieszać, zasiać. I teraz mamy ku temu duże możliwości, ponieważ tak, siejemy żyto na kiszonkę i możemy wywieźć cienko obornika, możemy tym wymieszać i mamy siewnik do kukurydzy, takim, którym możemy to jednak zasiać, bo poprzednim nie było, to był po prostu za stary siewnik, nie zakrywało, a widzę, że ten idzie głębiej i wszystko się zakrywa, ponieważ po talerzówce brat zrobił dwa razy pożycie, czy po pszenicy to wtedy było, i kukurydza jednak powschodziła elegancko, nie mam zastrzeżeń, ale oczywiście co dwa razy robić talerzówką, raz można zrobić tym.
Mhm.
Tak samo można na jakichś lżejszych glebach, co jest mniejsza ściel, nisko skoszone, można też wjechać dwa razy, mamy agregat aktywny, wymiesza.
No i robotę zrobi i zawsze to są jakieś te koszty, bo no dzisiaj trzeba te koszty, jak widzicie.
Zawsze te koszty wtedy mniejsze. No w sumie też nie chodzi, koszty to jest pół biedy, ale też chodzi o czas, no nie, bo czasami jest z pogodą jest jak jest.
No, czas to pieniądz.
Więc ten czas, zawsze to jest lżej dla człowieka, jak się tak nie robi w tym polu.
Mhm.
I no czas spędzi potem w domu na spokojnie, albo ma czas na inne rzeczy, a nie wszystko na hura na biegach.
A gu, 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 nie.
Tak jest.
<laughs> Słuchajcie, co mamy? Dwa rzędy tych rap.
Tak.
Z przodu 3, z tyłu 4. Mamy talerze. Oczywiście zabezpieczenie kołkowe, tak jak już było mówione. No dlaczego? Śrubę zawsze znajdziemy gdzieś, wstawimy i lecimy dalej.
Tak.
Gorzej jak już taka sprężyna czy coś.
Te talerze są takie jak przy talerzówce. A widziałem właśnie to, jak zwróciłem bratu uwagę, że te czasami mają takie te wyżłobienia takie malutkie, no nie?
No. Mhm.
Widziałeś to chyba już na jakiejś, czy nie widziałeś jeszcze?
Może, możliwe, wiesz, ale to też nie zwracam jakoś takiego typowo uwagi.
No. Właśnie. Tu są właśnie jakieś te większe te talerze, te większe te wycięcia.
Mhm. Także tak, typowe w talerzówce, masz rację, takie typowe jak do talerzówki, czyli łatwo dostępne, bo można to kupić bez problemu, jeśli chodzi o takie talerze.
Tak. Tak jest.
I co jeszcze? Tutaj są... No, tak są przykręcone, tak są zrobione. Okej, dobra.
Tak.
Co miałem mówić? Mamy też regulację talerzy tutaj, w trzech pozycjach. Też jest zabezpieczenie oczywiście tutaj kołkowe, widzę, też jest śruba w razie W, jakby coś przystawiło. Mamy połączenie, tak jak widzicie tutaj, od ramy do tutaj talerzy, do ramy od talerzy i mamy wał. Wał oczywiście też z regulacją, która jest, występuje tutaj na dwa bolce, góra, dół. Także no tak jest zrobiony.
No i tak, no i w tym modelu oczywiście ten wał jest, mocowanie jest dane od dołu.
Mhm.
Już w tych dwóch modelach agregatów, co mamy te zabezpieczenia już ślimakowy i sprężynowy jest dane od góry.
Mhm.
No może od góry to trochę lepiej wygląda, ale mi to już nie zależy na tym, czy to ma być tak, czy to ma spełniać swoją robotę i tyle. A po pierwszym sezonie dowiemy się dopiero, czy coś się dzieje, czy coś trzeba wymienić, czy nie trzeba. Od tego na razie jest gwarancja. Oczywiście będziemy się starać tym robić jak najwięcej w pierwszym sezonie, no nie?
<laughs> Póki gwarancja.
No. Póki gwarancja. No nie, ta gwarancja zawsze jest potrzebna, ponieważ nawet jak, jeśli chodzi o tura,
Mm. Ty patrz jaki prosty. <laughs>
mieliśmy zgłoszenia, no nie, też do tura na gwarancji, nawet teraz po gwarancji mieliśmy, to takie drobne sprawy, no nie, że tam coś pękło czy coś, drobne sprawy, ale wywiązali się.
No. Mhm.
Oczywiście zgłoszone było to i do dealera Agromaru, on to szybko załatwił.
Mhm.
Powiemy coś w następnego odcinka, bo będzie coś o pożaranówce, czy ten to.
Znaczy część ja już tam wspominałem o tym, ale zawsze możemy to faktycznie jednak, jak będziemy to założone.
No. Co się stało, No.
Mhm.
A niektórzy pisali.
Bo nie wszystko zawsze jest kolorowo, to też nie ma co tutaj ukrywać.
A niektórzy pisali, że tak się stanie z tą jedną rzeczą.
Mhm.
No i tak się stało, ale powiem wam, że
Tyle, że to nie jest drogie. <laughs>
Nie, to jest drugie, ale u kuzyna też się to samo stało.
No właśnie, i to też...
Ma inną firmę, całkiem inną firmę, też polską turę, ale inną i też się to stało od razu, chyba w pierwszym roku, nie, po roku czasu.
No, to też nie jest kolorowo, no ale...
To jest drobna sprawa, no ale w turze przy New Hollandzie to nam się jeszcze nie przydarzyło. O,
Jeszcze, jeszcze. Nie ma co.
to może jest lepsze.
Tyle lat i kurde.
Tak, tak. Ale jeśli chodzi o ładowacza, to tam na razie się nic nie dzieje, wszystko jest ok, bo jakby było coś nie tak, no to oczywiście od czego jest YouTube. Tak jest, wszyscy tak nagłaśniają, kurde, a było coś nie tak.
Tak.
Już zaraz prokurator, kurde, nie wiadomo co, <laughs> adwokaty i inne, kurde.
I walczymy o swoje, nie?
Walczymy, tak jest.
I tak to jest. Słuchaj, trzeba walczyć o swoje, nie?
Tak jest, oczywiście.
W końcu ty za to płacisz. Hopie. No nie urząd skarbowy, <laughs> tylko ty.
<laughs>
No.
Nie no, jest jakie jest, no.
No i co? No i raczej chyba wypowiedzieliśmy się wszystko na temat tego podorywkowca.
Czy jestem zadowolony, czy nie? Powiem tak, z tego, że kupiłem tę maszynę, jestem zadowolony. Ponieważ chciałem mieć taką maszynę.
Tak.
Ciężko było to zrealizować.
Ty, teraz jak mówisz Andrzej w tym. Co? Cieszę się, jak Andrzej z Rolnicy Podlasie. Cieszę się, że firma ta i ta dostarczyła mi maszynę. Mam nadzieję, że ta maszyna będzie wszystko się sprawowała. Identycznie mówisz to.
Tylko że jest jeden problem.
No. No tylko, że tam dostaję na testy za darmo, a ty musisz kupić, nie?
Ja muszę kupić i tyle. No niestety nie jest tak kolorowo, że ci ktoś zasponsoruje, albo ktoś ci przywiezie na testy na 3 lata i 3 potestuj, a za 3 lata kupisz ją jako używkę już.
No.
No nie, albo najpierw to ci dadzą za darmo, bo i tak reklamujesz tę firmę, no nie, nie, nie. Ja przereklamuję, no to powiem krótko. Każdy reklamuje, każdy nagrywający na YouTube'a. Jako...
Reklamuję daną firmę, kiedy kupi, nie?
Nie, nie tylko tak. Wsiadasz w dany ciągnik, wsiadasz w ciągnik na przykład New Hollanda.
No to wiadomo, że to New Holland.
Tak, zapniesz do niego, nawet pożyczysz od sąsiada jakiś tam sprzęt, czy nawet swoim wyjedziesz i powiesz tylko, albo pokażesz, robię i mówisz tym sprzętem, albo pokażesz tylko na naklejce, że jest to taka nazwa, to już jest reklama.
Mhm. No też w sumie racja, tu masz wiele racji, bo już pokazujesz to, już to...
Tak. Bo jakbyś nie chciał reklamować, czyli ukryć daną markę, po prostu musiałbyś te wszystkie napisy w każdym odcinku ze wszystkiego, czy to dealera napisy, czy firmy, wszystko musiałbyś zamazać.
Mhm.
Tak jak...
Ale nie dasz rady, bo po kolorach ludzie pozna, prawda?
Ale no wiem, ale wtedy już jak nie powiadasz, się nie reklamujesz, bo tak jak to jest w telewizji.
I po konstrukcji maszyny.
Jak telewizja nie lokuje tej reklamy, tego produktu, to jest wymazane wszystko.
Produktu danego, tak? No to tak jest.
Nawet i tam w Rolnicy Podlasie, czy w innych tych różnych, nawet i w wiadomościach, jak coś pokazują, jakieś wypadki rolnicze, czy coś się dzieje, tak samo ci to po prostu nie pokażą ci danej firmy.
Mhm.
A tutaj każdy nagrywający na YouTube'a, czy to w Polsce, czy za granicą, jeśli jedzie danym sprzętem w polu, robi i nie ukrywa tego, to już sama dla siebie firma ma reklamę i darmową reklamę.
No pewnie.
Więc No, ja niech mi tu nikt nie mówi, że ja reklamuję tę firmę czy inną, że mi ktoś zapłacił za to, albo dostałem coś za darmo.
Tymi słowami kończymy, tak?
Nie. Po prostu nagraliśmy, bo chcieliśmy, mogliśmy tego wcale nie nagrywać, ale brat mówi, ładna pogoda, chodź, chodź nagrajmy, jest zakup, jest, czemu nie? No nie?
Tak. Na razie, trzymajcie się, cześć.